Wiadomo już, ile powiat dębicki stracił na krachu PBS-u. Łącznie z kont wszystkich jednostek podległych Starostwu Powiatowemu zniknęło prawie 1 300 000 złotych. Były to środki m.in. z Funduszu Pracy, PFRON-u, DPS-u oraz 500+. Sam urząd stracił 151 tysięcy złotych. Czy zaplanowane inwestycje mogą być zagrożone?
Ta nasza obecność, tak jak Państwo usłyszeli, jak to wybrzmiało, wynikała z troski o to, że mają być realizowane dość duże inwestycje i w przypadku naszej gminy jest to inwestycja opływająca na kwotę prawie 4 miliony, gdzie prawie 800 tysięcy złotych jest zabezpieczone w budżecie na 2020 rok ze środków gminy Pilzno. Także troska o to, czy ta inwestycja tak długo wyczekiwana będzie realizowana. Jest to droga powiatowa Strzegocice-Słotowa.
Oczywiście, że jest znaczny problem, dlatego ta sesja nadzwyczajna, dlatego nasze zaniepokojenie naszej dziesiątki, 10 radnych, ponieważ pierwsza informacja, która się pojawiła, to było 6 milionów 400 tysięcy, zagrożona szkoła specjalna, zagrożone inwestycje w poszczególnych gminach, zagrożone miejsca pracy w starostwie powiatowym, w jednostkach podległych, na co nie możemy sobie pozwolić, szczególnie te miejsca pracy, na którym myślę wszystkim radnym zależy, aby praca w starostwie dla urzędników, którzy tu wykonują pracę, była stabilna i bezpieczna, żeby nie było żadnych plotek, niedomówień, bo wiemy, jak wtedy może być nerwowo i ta praca jest wtedy niewykonywana tak, jak powinna być. Inwestycje, zresztą dzisiaj widzieliśmy obecność prawie wszystkich wójtów i burmistrzów z powiatu dębickiego, znaczy tylko o tym, że te inwestycje są bardzo ważne dla nich, że są strategiczne. No i chcieliśmy się dowiedzieć od zarządu, od pana starosty, jaka jest faktyczna sytuacja.
Starosta Piotr Chęciek uspokaja, że zaistniała sytuacja nie wpłynie na zaplanowane inwestycje.
To, co zostało w banku PBS, nas nie interesuje, tak? Tam zostały pieniądze, które zostały zrestrukturyzowane, a do nowego banku trafiły te środki, które są dostępne, więc na dzień dzisiejszy nie ma takich obaw. Oczywiście musimy się zastanowić nad tym, jakieś oszczędności musimy poczynić i w starostwie, i w jednostkach, bo jednak to 1 200 000, no nieduża kwota niby wydaje się, dla starostwa, dla społeczeństwa dość spora jednak i liczymy tylko jeszcze, że odzyskamy oczywiście przede wszystkim część tej kwoty, która jest absolutnie naszym zdaniem nieprawnie zatrzymana, czyli środki właśnie ludzi, środki instytucji, które nie powinny nigdy zostać zrestrukturyzowane. No niemniej jednak jakieś drobne kwestie musimy przedsięwziąć, tak, związane z bieżącą działalnością starostwa. Natomiast co do kluczowych spraw, nie, no wspomniał tu oczywiście pan radny o szkole. Ja szkoły nie wymieniłem z tego powodu, że wójtowie, którzy tutaj byli i burmistrzowie, raczej interesowali się infrastrukturą drogową, skąd oczywiście, że szkoła jest w dalszym ciągu priorytetem i nie ustajemy w działaniach zmierzających do tego, żeby środki na budowę szkoły pozyskać.
W trudną sytuację zaangażowali się również parlamentarzyści. Jednym z pomysłów na przyszłościowe zabezpieczenie publicznych pieniędzy jest wprowadzenie zmian w przepisach.
Nam zależy na bezpiecznym systemie bankowym, bo mnie szczególnie, skoro pracuję w Komisji Finansów od kilku kadencji, zależy mnie, żeby cały system, zarówno dla samorządu, ale i dla przedsiębiorców, był po pierwsze przyjazny, Wybór w przetargach to znaczy również tani, ale i zawsze bezpieczny. Więc możemy mówić jeszcze, stworzono dla oszczędzających gwarancję do 100 tysięcy euro. Może trzeba będzie myśleć o specjalnej gwarancji dla innych podmiotów i specjalnym trybie. Specjalnym trybie tak, żeby nie była to pomoc publiczna, o której mówi Unia Europejska, a normalna procedura wsparcia. Złożyłam wszystkie możliwe interwencje, zarówno u premiera, jak i w Komisji Finansów Publicznych, ale również aby odbyło się takie spotkanie związane z możliwością udzielenia pomocy albo określeniem, jak wyglądała procedura tej restrukturyzacji banku. To pierwszy temat, a drugi temat to co i jak możemy pomóc przepisami samorządom, ale i przedsiębiorcom, i dużym przedsiębiorcom, bo to jest istotne i dla nas ważne. W tym zakresie złożyłam również poprawkę do budżetu w kwocie 800 milionów, utworzenie specjalnej rezerwy, gdyby były potrzebne środki.
No tu są dwie sprawy. Jedna to jest nadzór finansowy, który musi robić zgodnie z ustawą to, co zrobił. I tak w Sejmie zresztą były pytania w tej sprawie zadane, więc tutaj nadzór dokładnie tak postąpił, jak mówi ustawa. A z drugiej strony no, są poszkodowane niestety samorządy i wszystko na to wskazuje, że nasz rząd przy pomocy pani wojewody, która zbiera te informacje, na ile który samorząd stratny, będą miały w jakiejś formie rekompensatę z tego tytułu. I w jakiej to formie będzie, w jakiej wysokości, to się jeszcze przekonamy, ale w każdym bądź razie zarówno premier, jak i ministrowie odpowiedzialni o tej sprawie wiedzą i samorządy same nie zostawią.
O sytuacji finansowej poinformował starosta powiatu dębickiego podczas dzisiejszej sesji nadzwyczajnej zwołanej w trybie pilnym. Przez problemy Podkarpackiego Banku Spółdzielczego w Sanoku samorządy straciły 43% środków zgromadzonych na kontach. Pozostała kwota została zachowana dzięki przymusowej restrukturyzacji, którą przeprowadził Bankowy Fundusz Gwarancyjny.